Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w ulubieńcach października. Już nie mogę się doczekać, pokażę Wam te wszystkie perełki, które udało mi się odkryć w ostatnim miesiącu. Są naprawdę super. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć kosmetyków pielęgnacyjnych, także sporo, plus jeden z kolorówki. Niestety kolorówki ostatnio jest u mnie mniej, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni. Jesień, zima, wiadomo, większy błysk na oczach, dużo się będzie działo pewnie, więc mam nadzieję, że troszkę z tym makijażem też pokombinuję. Ale też, nie wiem jak wy, ale ja jesienią, zimą uwielbiam pielęgnację i uwielbiam te wszystkie wieczorne rytuały, spa, wtedy mamy więcej czasu też dla siebie, więc jak najbardziej też pielęgnacja tutaj przyszła. Są dwie maseczki w ogóle do twarzy, które są super i które chcę Wam polecić na jesień, zimę, będą idealne. Więc jeśli jesteście ciekawe, co takiego odkryłam, co Wam chcę polecić, to zapraszam Was bardzo do oglądania dalej. A, jeszcze jedno. Będzie jeden zabieg, do, um, który chcę Wam polecić i naprawdę jestem zadowolona. Pewnie nie wiem, czy zauważycie różnicę, ale chodzi o włosy i ja jestem zachwycona. Więc zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Zacznę od kolorówki, bo mam tylko jedną rzecz, jeśli chodzi o ten dział kosmetyczny i będzie to puder. Puder z firmy Glam Shop, Glam Powder. Mogłyście go zobaczyć w haulu, pokazywałam wam ostatnio, ale potem puder już sięgnęłam wcześniej na urlopie w Polsce. Tak, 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 znowu się powtarzam, byłam na urlopie znowu w Polsce, ale wiecie, tam są takie perełki, w ogóle Wam zazdroszczę, że macie do nich dostęp, no ale na szczęście ja też mogę sobie wysłać, nie ma żadnego problemu. I nazywa się to Glam Powder, puder wykończeniowy rozświetlający. I ja nie używam tego pudru na całą twarz wbrew pozorom, używam go tylko i wyłącznie pod oczy. Czasami, jeśli chcę mieć taką rozświetloną fajnie buzię, to zdarzy mi się go nałożyć na całą twarz, ale przede wszystkim jest to mój puder pod oczy. On kosztuje czterdzieści złotych, więc cena jak najbardziej jest fajna. Jest tutaj dziesięć gramów, ważny przez dwanaście miesięcy. Jeśli chodzi o opakowanie, to może nie jest jakiś super ekstra, jest to zwykły plastik, ale jeśli chodzi o produkt, o kosmetyk sam w sobie, to jest to coś wysokopółkowego, a za bardzo przystępną cenę. Naprawdę jakość jest fantastyczna i uwielbiam to, jaki ten puder daje efekt pod oczami. Nałożę korektor, wtedy nakładam ten puder delikatnie, ale raz, że nie podkreśla mi żadnych zmarszczek, nie wchodzi w te zmarszczki, w te załamania pod oczami, w tę skórę. Dwa, że utrwala ten korektor i trzy, przepięknie rozświetla tę okolicę. On ma takie delikatne drobinki, błyszczące, Widać, one nie są jakoś super, to nie jest brokat, nic z tych rzeczy. Widać je, ale tak się ładnie mienią, że rozświetlają tę okolicę pod oczami i wygląda to o wiele ładniej. Dzisiaj też go nałożyłam, ogólnie używam tego pudru codziennie pod oczy na korektor i ja zauważyłam ogromną różnicę. To spojrzenie też jest bardziej takie wypoczęte, rozświetlone, naprawdę, naprawdę Wam polecam. Jeśli jeszcze nie miałyście, to koniecznie zaopatrzcie się w ten puder. Jest on niedrogi, a na pewno będzie wydajny, jeśli będziecie go używać tylko pod oczy. Myślę, że na całą twarz od czasu do czasu takie rozświetlenie też fajnie sobie nałożyć. Jeśli chodzi o kolor, to zobaczcie, ten puder jest taki delikatnie beżowy, ale na buzi on jest jak najbardziej transparentny, nie robi żadnego takiego, takiej plamy, nic z tych rzeczy. Naprawdę Wam chcę polecić jeszcze raz ten puder bardzo serdecznie, bo jest fantastyczny. Teraz przejdźmy do maseczek do twarzy i mam dwie maseczki. Jedna maseczka z Sephory i był to niegdyś e, bestseller, jeśli chodzi o Sephorę, ale zmienili opakowanie i ja szukałam właśnie tego produktu w innym opakowaniu. Tak, to był taki e, szaro-białe opakowanie chyba, wydaje mi się, że to było w szkle w ogóle. I jest to maseczka cynkowa Mask Bow Purifying. Nawet nazywa się w ten sam sposób, Purifying Mud Mask. I jest to maseczka błotna z białą glinką, cynkiem, miedzią. I muszę Wam powiedzieć, jest też ona delikatnie nawilżająca, bo ma w składzie gliceryna, glicerynę. I muszę Wam powiedzieć, że zakochałam się. Ogólnie opakowanie mi się podoba, jest takie inne, um, takie troszkę oldschoolowe, delikatnie apteczne, ale ten kolor no bardzo mi się podoba. E, na przykład pokażę Wam za chwilę jeszcze tę maseczkę, która też, e, też się też się znajdzie w ulubieńcach i ta już wygląda bardziej ekskluzywnie, ale ta no ma coś w sobie. Ale przejdźmy do tego, jak ta maseczka działa. Jest to maseczka matująco oczyszczająca i wygląda ona tak. Bardzo szybko zastyga na twarzy, więc trzeba uważać. Nakładamy ją na pięć, góra dziesięć minut i potem zmywamy. Ma takie delikatne drobinki. E, może nie drobinki, bo ona jest w sumie cała gładka, ale od czasu do czasu znajdzie się w niej coś takiego um, dziwnego w teksturze. Nie wiem, co to jest, czy ona nie jest po prostu tak zmielona aż mocno. Ogólnie zapach mi się podoba, jest taki bardzo naturalny, drzewny skład, też jest niczego sobie. Ogólnie jeśli chodzi o to, czy się różni od tej poprzedniej kultowej maseczki z Sephory, która zbierała naprawdę świetne opinie na K W C, to skład jest delikatnie zmieniony, ale nie aż tak bardzo. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli macie skórę właśnie z trądzikiem, bądź taką, potrzebujecie takiego dobrego oczyszczenia, to polecam Wam po nią sięgnąć. Ona kosztuje pięćdziesiąt złotych, ma pięćdziesiąt mililitrów, jest dość wydajna, ja ją stosuję raz w tygodniu i przepięknie oczyszcza twarz. Ehm, tak ukoi, koi ją, ale w ten sposób, że Wycisza wszelkie zmiany skórne. Czytałam też opinię, że dziewczyny smarują sobie ją tylko na wypryski, żeby przesuszyła im te krostki i podobno w ten sposób też się sprawdza. Ja nie stosowałam, przekazuję Wam te informacje, więc może chcecie wypróbować, może w ten sposób się sprawdzi. Naprawdę jestem z niej zadowolona, mam nadzieję, że mi nie wyschnie w opakowaniu, bo to jest jednak maseczka błotna już rozrobiona, to nie jest glinka, którą musicie sobie rozrobić same w domu. Ale na ten moment po miesięcznym stosowaniu naprawdę jestem zachwycona. Te pory są oczyszczone, zwężone, skóra jest ujednolicona, ten koloryt jest też ujednolicony, bardzo ładnie ta twarz wygląda. E, Przy zmywaniu jest troszeczkę zabawy, ale ciepłą wodą nie ma problemu, dwie minutki i wszystko jest ładnie zmyte. Skóra jest oczyszczona, naprawdę, naprawdę Wam polecam. I druga maseczka, która już e, działa w całkowicie inny sposób, jest to maseczka z The Body Shopu i zobaczcie, ona wygląda, to jest bardzo eleganckie opakowanie, przepięknie wygląda w łazience. I jest to maseczka z mlekiem migdałowym i płatkami owsianymi. Dodatkowo w składzie tutaj, jeśli się nie mylę, chyba jest też aloes. Tak, najważniejszymi składnikami to są płatki owsiane, mleko migdałowe, masło shea i aloes. I to jest maseczka już, em, która koi, nawilża. Jest taka delikatna, kremowa, ale naprawdę po jej użyciu skóra jest taka mięciutka, pełna życia, nawilżona, ten koloryt też jest delikatnie ujednolicony. Ona ma takie mm, delikatne drobinki, więc przy zmywaniu ja ją nakładam zazwyczaj na dwadzieścia minut i potem pod koniec już wykonuję delikatny masaż i dopiero ją zmywam, więc pod koniec można sobie wykonać taki delikatny peeling. No ona się sprawdzi u osób, które mają skórę wrażliwą, bo naprawdę jest bardzo, bardzo delikatna, ale działa. Koszt no dość spory, bo ona chyba kosztuje nawet sto złotych, ale polecam ją kupować na promocjach. Na promocji możecie dostać ją nawet za sześćdziesiąt, więc spora przebitka. siedemdziesiąt pięć mililitrów, bardzo wydajna. Ja ją tak używam właśnie raz w tygodniu i mam ją już od jakiegoś czasu u siebie i jestem bardzo, bardzo z niej zadowolona, a jesienią i zimą stosuję ją, ją często, bo wtedy skóra ma tendencję do przesuszania się, ma tendencję do tego, że jest taka no nieusłuchana, plus jeszcze wiadomo, używamy, ogrzewamy te pomieszczenia, więc skóra też siłą rzeczy traci tę wodę, więc warto, warto mieć taką maseczkę u siebie i z niej korzystać. Polecam Wam serdecznie, ja uwielbiam tak, tego typu maseczki. Lubiłam też tę z Lusha, ale wiem, że ta z Lusha z, z płatkami owsianymi nie jest dostępna w Polsce, więc to jest świetny zamiennik. Teraz przejdziemy do czegoś dość nietypowego i chciałam Wam polecić spray do ust. Spray do ust, który mm, wyhaczyłam w Rossmannie za całe trzy pięćdziesiąt. On chyba w regularnej cenie kosztuje około sześć złotych. Jeśli tak jak ja nie lubicie gum do żucia, bo ja gum do żucia nie znoszę, e, no obrzydzają mnie i nie cierpię e, żuć gum, to polecam Wam taki spray. On świetnie odświeża oddech, bardzo fajnie, w szybki sposób działa, macie takie miętowe, jest, e, są dwie wersje, jedne, jedna jest miętowa, a druga to nie pamiętam w sumie.
A, a druga jest szałwiowa, ta jest szałwiowa akurat i naprawdę to odświeżenie czuć. Więc jeśli macie na przykład po kawie taki niemiły posmak w ustach, bo no po kawie to zawsze tak jest, to takie trzy spraye do ust, trzy razy, trzy, takie trzy psiknięcia e, załatwią sprawę. Więc polecam, plus e, pamiętajcie, że żucie gum do, e, że żucie gum sprawia, że zmarszczki przy ustach się szybciej tworzą. Więc jeszcze raz spray do ust, może warto się zaopatrzyć. Całe trzy pięćdziesiąt, a naprawdę fantastyczna sprawa. Ostatnie dwa kosmetyki pielęgnacyjne, które są takim moim duetem, taką moją pielęgnacją włosową od ostatniego miesiąca. I jeśli się zastanawiacie, co się stało z moimi włosami, że one są takie błyszczące, lejące, takie proste, bo musicie przyznać, że są proste, a nie używałam ani prostownicy, ani suszarki. Dzisiaj rano je umyłam i pozwoliłam im sobie po prostu same wysch-, e, pozwoliłam im samym wyschnąć. Tak, i e, no w ogóle błyszczą się fantastycznie. To mm, na początku października, to był chyba pierwszy, drugi października, poszłam na, zdecydowałam się na keratynowe prostowanie włosów i jestem tym zabiegiem zachwycona. Na razie minął miesiąc i efekt jest fantastyczny. Moje włosy przez miesiąc nie poczuły działania prostownicy, raz je tylko wysuszyłam przez ten cały miesiąc i muszę Wam powiedzieć, że efekt cały czas się utrzymuje, te włosy są proste. A wcześniej, jeśli oglądałyście moje vlogi, to od czasu do czasu Wam się pokazywałam właśnie z niewysuszonymi włosami, z takimi niewyprostowanymi, jak one wyglądają tuż po wysuszeniu naturalnym. I one nie były ani falowane, ani kręcone, bardzo mnie denerwowały, wywijały się w każdą stronę, a teraz naprawdę umyję i mam spokój. Nie muszę nic z nimi robić, ale co sprawia, że ten efekt się utrzymuje, to przede wszystkim ten szampon i ta odżywka. Pani fryzjerka od razu mi zapowiedziała, że muszę się zaopatrzyć w takie produkty, które będą podtrzymywać ten efekt, a jeśli będę o te włosy dbać, bo um, nie wolno ich wtedy ani za bardzo stylizować, ani nie wolno nakładać na nie żadnej chemii, żeby ten efekt właśnie jak najdłużej się utrzymał, a efekt może się nawet utrzymać do sześciu miesięcy, więc by było super. Plus y, to keratynowe prostowanie włosów naprawdę zabezpiecza te włosy przed um, elektryzowaniem się, przed, przesusza-, przed przesuszeniem. E, I w ogóle jest dużo pozytywnych um, recenzji, opinii na temat tego keratynowego prostowania włosów. Mam, e, nie wiem, czy byście były zainteresowane osobnym filmem na ten tylko temat. E, dajcie znać, bo myślę nad nagraniem właśnie e, takiego filmu, więc napiszcie w komentarzach, czy chciałybyście usłyszeć o tym zabiegu, jak on wygląda, co on takiego ciekawego robi włosom. Ale przejdźmy do kosmetyków, które mi pomagają w utrzymaniu tego efektu. Mam tutaj szampon i odżywkę.
True Keratin, które używam już od miesiąca, co drugi dzień i na razie muszę Wam powiedzieć, chyba że tutaj mam, wydaje mi się, że mam około czterdzieści procent z każdego i to jest firma True Keratin Bio Care. I tutaj skład jest fantastyczny w ogóle tych produktów, w stu procentach naturalny. I przede wszystkim co tutaj jest, to jest aloes i keratyna. Właśnie na tym bazują te produkty. One bardzo ładnie pachną. Szampon jest taki delikatny. Tutaj mam szampon, tak. Szampon jest taki delikatny, mm, oczyszczający, ale nie jest jakiś mocno chemiczny. Właśnie, jak już Wam wspominałam, jest bardzo, bardzo naturalny. To jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale niestety te produkty są bardzo drogie. dziewięćdziesiąt pięć złotych za jeden. Na szczęście wydajne i nie potrzeba ich dużo. Wystarczy odrobina, żeby te włosy umyć. Ja zazwyczaj myję dwa razy włosy, robię pierwsze mycie, a potem drugie. Ten szampon jest przezroczysty, nie jest obciążający, a czuję, że te włosy rzeczywiście są czyste. Jeśli chodzi o odżywkę, to co ja takiego robię? Nakładam odrobinę i potem e, tangle teaserem, jak te włosy są mokre, mają na sobie odżywkę, to jeszcze przeczesuję te włosy, żeby ta odżywka mogła się mm, mogła wniknąć, mogła dostać się do każdego włosa, żeby nie tylko wszystkie razem były tak zlepione, jeśli wiecie, o co mi chodzi, ale żeby były rozdzielone i ta odżywka mogła się dostać wszędzie. Więc, a potem jeszcze nakładam czepek i tak czekam dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia minut nawet czasami. Dopiero wtedy spłukuję tę, tę odżywkę z włosów i one rzeczywiście są jeszcze bardziej błyszczące, lejące, e, przeczesują się między palcami. Naprawdę uwielbiam ten efekt. Zobaczcie, jak one się błyszczą, no po prostu e, są fantastyczne. Nie wiem, jak ten szampon i odżywka by się zachowywały, jeśli bym tego zabiegu nie zrobiła, ale wydaje mi się, że też na pewno by miała pozytywny efekt na włosach. Może nie były, mm, może nie byłyby wyprostowane, bo no w to nie wierzę, że taki szampon i odżywka mogą wyprostować włosy, ale na pewno byłyby nawilżone, więc jeśli macie taki zapas gotówki i chcecie spróbować czegoś super naturalnego ze świetnym składem, to polecam. Naprawdę jestem zachwycona. Nigdy o tej firmie wcześniej nie słyszałam. Poleciła mi pani fryzjerka, która naprawdę jest bardzo kompetentna i pracuje na super kosmetykach. Ehm, I rzeczywiście ukłon, muszę przyznać, że fajnie, fajnie to wszystko razem działa. Okej, kochani, wszyscy moi ulubieńcy, dajcie znać, czy chciałybyście właśnie osobny filmik o całym zabiegu, tym keratynowym prostowaniu włosów. Jeśli miałyście coś takiego robione, to napiszcie w komentarzach, e, opiszcie swoje wrażenia, co o tym myślicie, czy efekt się u Was utrzymał, czy też nie. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że w listopadzie też odkryję mnóstwo perełek i będę mogła pod koniec miesiąca Wam je pokazać i się nimi z Wami podzielić. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Na razie, cześć!
Pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.